Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi dodatkami. Tak wygląda nasza kolonia, obecnie jest atakowana, z tego co można się pewnie domyślić. No a tak wygląda ją siły wroga. No i teraz pojawia się pytanie, czy ja jestem w stanie, wybaczcie mi proszę, w jakiś sensowny sposób może coś tutaj na ten temat podziałać. Trzeba brać pod uwagę, że jest jedna osoba właśnie z karabinem snajperskim, przynajmniej jedna osoba. Swoją drogą sekutnica, dziwna nazwa na tą broń, aczkolwiek niech będzie, niech będzie. Bardzo mnie ciekawi, czy jesteśmy w stanie to jakoś ciekawie zrobić. Tu masz muszkiet jeszcze, sztucer. No dobra, no dobra, moi drodzy, zaraz będzie drugie tak naprawdę. Ej, Drizzt, mordo, co ty, gdzie ty idziesz? Przenosi ryż. Extinguish fire. Fire. Aha. Wspaniale, nie? Orlow. Conversion. Ready for conversion. Patrzcie, ile tutaj metalu w ogóle mamy. Bardzo fajnie. Dobra, dobra, dobra. Czy Orlow ogarnia? Mam nadzieję, że oni dość szybko to ogarną. Swoją drogą. W sensie wystrzelają się z amunicji. Jest na to dość duża nadzieja. Ogarnij to proszę. Przyjacielu mój sympatyczny. To raczej będzie trzeba prędzej czy później przestawić. Dobra, to w ogóle gdzieś poleciało. Cholera, cholera wie gdzie. Ale to wszystko ogarnij. Oż ty! Oż ty mendo! Dobra, przydałoby się nam więcej osób. Tego jestem pewien. Jest to na tyle dobrze, że nasza kolonia nie ma aż tak dużo struktur drewnianych, nie? To nie powinno aż tak mocno przeszkadzać. Christian, jak wygląda twoje zdrówko? Tolerancja alkoholu niestety jest niska, a generalnie jest nieźle. Dobra. Już co? Idź może odpoczywaj, aż wyzdrowiejesz. Akurat ty. Leci gdzieś pocisk. Tutaj, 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 tu, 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 tu. Poszło! To na strzała rozwaliło. Aj, aj, aj. Dobra, Drizzt. Czy dasz radę? Idź.
Jeszcze jeden chyba wyleciał, co? Nie, jest okej. Już nikt nie błąka się. Także nieźle. Kruszas. Tutaj, dobra. Ile jeszcze macie pocisków? To mnie zastanawia. Tutaj macie jeszcze jedną. Co jest? Co to? O ty! Ty mendo! Dobra, spróbujmy, wiecie co? Skoro i tak jesteśmy tutaj, już przy tym, możemy spróbować też postrzelać do nich. Zamontuj. Tylko nie wiem gdzie. <laughs> Nie mam pojęcia, jak mam być szczery. Spróbujmy tutaj. Też nie, jak ktoś tu kurde będzie, to jest problem. Zróbcie w takim wypadku to w tym miejscu. Okej. I teraz tak. Kto jest blisko w miarę? Deadlift. Fajnie by było, gdybyś to zrobił, przyjacielu. Drizzt idzie go opatrzeć. Nieźle. Tu mamy dużo za dużo rzeczy. Ruszas. Przynosi obsydianowe bloki. Pożar. Once again. Fa. Dobra, budujesz to, także jest nieźle. Młody zając! Kocie zająca. Mo. Ogarniajcie to, przyjaciele. Wydobądź pocisk. Dobra. I teraz przezbrajanie. Idźże tędy, przyjacielu. I przydałoby się, żeby to było chronione, nie? Idziesz? Idziesz. No weźcie się, ogarnijcie. Śmierć zając. No dobra. To, przyjaciele. Dobra, udało się. Ryzyko załamania. Pa. A co tobie znowu się dzieje? Ludzkie mięso, okej. No, fa, nie podoba mi się to, co robisz. Leczysz drizzt. Dobra, co tu wybuchło znowu? Nie dostrzegłem. Reforma ideologii. Pięknie. Konwersja. O, Deep Underground Secrets. Pięknie. Możemy zrobić ideologię. Reformę ideologii. To jest bardzo ważne, moi drodzy. I wiecie co? Z racji na to, że bardzo długo i tak na to czekaliśmy, to ja bym chętnie to zrobił. Dodaj pogląd blood feeding.
Okej, zmień style. Chciałbym, chciałbym, chciałbym. Co ja bym chciał? Wyższość człowieka. Shapeshifter. Puryzm ciała. No i teraz nie jestem pewien. Wiecie co, ja sobie na chwilę zapiszę, okej. I zrobimy, bo ja chciałbym konkretnie, żeby nasi koloniści nie mieli problemu z bycia ksenotypami jakimiś, nie? Patrzcie, Alien Races Neutral, dodaj zasada, zwłoki paskudne, Death Normal, Taint Apparel. No i patrzcie, mamy niby w ideologii akt kanibalizm akceptowalne. A, akceptowalne. Eating Aliens, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Odzież męska, badania szybkie. Humanoid, okej. Tam playbo, dobra. Nie no, weź się. I chyba nie wszystko zmieniłem, co chciałem, co? Nie jestem pewien teraz. <laughs> Nie jestem pewien. Potrzeby, zobaczmy. 8 Alien Meat, okej. Teraz pytanie, no bo okej. Gen implantu. Dislike xenotype, także wczytam sobie grę i dajcie mi sekundę.
20 minutes later.
No dobra, moi drodzy, chyba jest nieźle, chyba mi się udało już ogarnąć. Jeżeli chodzi o ideologię, teraz wygląda to w ten sposób, czyli mamy blood feeding, czyli standardowa, violent conversion, czyli no, <laughs> konwersja przy użyciu siły. Mam nadzieję, że będzie to fajnie działać. Nie mam bladego pojęcia, nigdy tego nie używałem traitu mema, jeżeli chodzi o ideologię, także zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o niewolnictwo, jest to honorowane, walka w ciemnościach preferowana, oczywiście, no bo no, jesteśmy z podziemi, tak? Tattered Apparel Don't Care, Blood Feathers Revered, czyli jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwi, gdy nasz Blood Feeder jest przy nas. Bigoteria fanatyczne oznacza to, że będziemy chcieli jak najczęściej generalnie zmieniać wiarę, czy to naszych kolonistów, czy kogoś innego na naszą jedyną słuszną wiarę. No tutaj tak naprawdę reszta raczej się za bardzo nie zmieniła. No i usunąłem. Okazuje się, że prawdopodobnie jak tutaj miałem Preferred Xenotypes i to są te krety, coś tam, coś tam, które sam stworzyłem, to tego nie może być. Tego nie może być, bo inaczej tak naprawdę każdy inny xenotype jest wtedy, ma minus do buff, ma minus po prostu, jeżeli o to chodzi. No i teraz tak, spróbujmy przekonwertować Bye, bo jemu odwala najbardziej z tego, co widzę. Dokładnie. A jest naszym kolonistą już od dość dawna. Chyba że Fa jeszcze. Tak, Fa to już w ogóle. Spróbujmy. Rozpocznij conversion ritual. 77 minus 10% jakości, ok. Skuteczna mistrzowska mogłoby być fajnie. 2 godziny. Skuteczna 57%. No dobra, spróbujemy. Będzie to pierwsza konwersja tak naprawdę. Tu pocisk poleciał w ten rejon, dobra. Tu raczej nie powinno to stanowić zbyt dużego problemu. Fajnie by było, gdyby ktoś się w miarę szybko tym zajął, nie? A tak to nie jest źle. Gdzie tu jeszcze strzelili? Tutaj, dobra. Nie wiem, czy powinniśmy teraz to robić. No ale robimy to teraz. Git. Zakończone? Zmianą. Conversion skuteczny, bardzo fajnie. Plus 3 nastrój na 6 dni. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba. Fa jest w końcu. Lojalizm, pewność? Nie rozumiem tego. Nie. Nie paniał. Niby było ok. A nie było ok? Coś mi tu nie pasuje. Dobra, Drizzt, bo ty się dalej opierdzielasz. Priorytetyzuj robienie tego, panie kolego. Dobra, duże ryzyko załamania Fa. I teraz Sally. I tak już jesteś obok. Aha, nie możesz. Dobrze. A dlaczego tego nie chcieliście? Wymuszony cel, okej. I teraz chciałbym, żebyście tutaj może to strzelili. Gdzieś w te miejsce. Okej, tylko kwestia jest tego, kto ma celować. Vision? Dobra. Powinno to być naprawione. Naboje jest git. Czy mało ślufy jest ok. Okej. <laughs> No jaka ucieczka przed ogniem znowu? No i co, będzie strzelał teraz, czy nie? Wybierz wymuszony cel. Masz, okej. Już? Tylko lufa ci się nie obróciła, ziomek.
No dobra, ale poszło niby. Jep. Leci, leci, leci. Trochę zeszło, ale to nieduży problem. Mam nadzieję, że w dobre miejsce poleci. Spróbujmy. Zajebiście, nie? Dobra, jak to się... Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Używa wieżyczki. Pięknie! Ładnie dostali. Ładnie, ładnie. Podoba mi się to. Dobrze, w takim wypadku. Czy wy to dokończyliście? Nie, nie dokończyliście tego. Ajajajaj, kruszas. Ściana. Dacie radę? Nie dasz rady. Ajajaj, dobra. Wiecie co? Tu mamy delikatny problem. Spróbujmy to pozostawić otwarte, jak tak. Wy wszyscy, moi przyjaciele, idziecie tu. Deadlift. Ty możesz tak naprawdę iść sobie stąd. Jeżeli chodzi o Sally, wszystkie wasze te mają eskortować. Twoje ziomeczki mają cię eskortować. Idą, idą, idą. Dobrze. I teraz bye. Ty możesz tak naprawdę odejść sobie. Jackalope, niech będzie, że... Kurczę, wiecie co? Zrobimy to tak. Okej. I teraz bye, idziesz tu. Będziesz naprawiał w razie czego. Ty idziesz tu. Ty idziesz gdzieś tu najlepiej. Drizzt idzie na środeczek. Chociaż nie, nie idzie na środek, bo cholera jasna nie ogarnął, że nie ma broni. Sally, w sumie niech będzie w ten sposób. Strusal, ty idziesz na środek. Okej. Bellerose, ciebie postawimy tu. Mo, idźże tędy. Ty idź tu. Okej. Dobra. I Sally otwórz. Ale wróćże. Proszę cię, no kurde, czemu to się otwiera? Znaczy, czemu to drzwi z drewna ogarnia? Czemu nie atakujesz? Dobra, pożar. Tutaj podłożyli ogień, co nie jest zbyt dobrym. Dobrą rzeczą właściwie.
Dobra, wy się skitrajcie. Strusalt, ty dasz sobie radę, nie? Okej, jakiś granat dostaliśmy. Co tu się dzieje? Gaz toksyczny. Okej. Strzelectwo. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Bye. Idź, proszę. Napraw. Jak tak. Ty nie masz broni. Napraw. W sensie no. Extinguish. I tutaj też extinguish w pierwszej kolejności, następnie napraw. A tu też później napraw. Deadlift. Nie możesz naprawiać, ok. Jest git, jest git, jest git. Dobra. Kruszas. Dobra, ci leżą. Kolonista potrzebuje ratunku i to jest Belle Rose. A dlaczego? Postrzelenie. I teraz spróbujmy. Dobra, wy się wycofajcie, ziomki. Zróbcie to w ten sposób. Okej, okej. Drizzt tak naprawdę tylko uratuj. No kuźwa, niedobrze. Falcon. Gdzie jest Sally? Sally leży, okej. Wasters uciekają. Dobra. Trzeba bardzo popracować nad tym wszystkim, nie? Extinguish. Fire. Dobra. Ratujcie ich. Kogo możecie, tego ratujcie. Deadlift. Uratuj czerepa. Gdzie jest Sally? 11 godzin. Kishion właściwie. Uratuj Sally. Ziombel. Następnie Fa, ty uratuj Drizzta. Okej. Nick. Czy to jest Trumbo? Nie, to słonia. Uwięź. Właściwie to rozbierz. A następnie uwięź. I Jackalope. Dobra, to może płonąć, to nie jest problem.
Uwięź Jono. Rozbierz Jono. Uwięź Jono. I lecz Jono. Okej. Nie sadzonka, kuźwa. Następnie lecz. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle póki co. 4 godziny. Fajnie by było, żeby ktoś go ogarnął w miarę szybko. Czego tutaj nie przekładają ich, tylko niosą głąb. No trudno, trudno. Tego jeszcze nie powiększyliśmy. Powinienem tak naprawdę przed jakimkolwiek atakiem na nich. O właśnie, to wszystko spłonie. Powinienem ogarnąć te przejście jakby, nie? Ale generalnie nie jest źle, że tak się stało. Nie jest źle w żadnym wypadku. Dobra, ty jesteś odblokowany, ty jesteś odblokowany, tutaj stwórz kopię. Nie powinno być na razie ok. Nyk. Jak go uleczysz, zdrowie. 2 godziny, dobra. Leczenie. Bez zestawu. Masz go ustabilizować w pierwszej kolejności. I będzie dobrze, tak myślę. 1 godzina, no to raczej nie będzie tak fajnie. Jono, 2 godziny, spróbuj. Właściwie to ciebie, tak? I leczenie. Bez zestawu medycznego. Nie potrzebujemy używać zestawów na naszych wrogów. Teraz tak, 480%. Tu mamy ogarnięcie. Strusalt 16 godzin. W takim wypadku ktoś, kto jest medycznie rozwinięty. Sally Spy, ty to robisz teraz, zamiast to takie dziwne rzeczy ogarniać. Medyczny 1, 3, ok. To mógłby pomóc. Slave Doomslayer, leczysz. O, pięknie, pięknie, pięknie. Kruszas też już ogarnia. 10 godzin, 16 godzin. Tu raczej nic ci nie będzie i 9 godzin. Pytanie, no kuźwa, nie mamy tyle kolonistów, żeby ktoś mógł im pomagać, nie? Przynosi piwo medyczne, ty nie robisz medycznych rzeczy, okej. A ty, Kruszas niesie te. Okej, ty ogarniasz, także prosiłbym, żebyś zaczął leczyć może Sally.
Okej, dobra. Czep Orlow społeczny ma wysokie. Sztuka intelektualne Bellerose. Dobra, kto ma najgorzej? 8 godzin, 16 godzin, także u ciebie trzeba czepa ogarnąć. Tu jak to wygląda? 0,3 godziny zdrowie. Czy dasz radę? To chyba to powinieneś teraz zatamować. Nie, nie dasz rady. Dobra. Zdarza się. Shit happens. No dobra, Nick. Jak tak, to leczysz Bellerose. Strusalt 16 godzin. Jak to wygląda? Tu powinno być nieźle. On powinien szybciutko ogarnąć, tym bardziej, że anabiozy nie będzie potrzebował. 19 godzin to jest ładny wynik. Tyle godzin to jest ładny. 15 godzin to też jest ładny wynik. Tu brak. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze, naprawdę dobrze. Śmiertelna choroba Jono. Nie jest źle, nie jest źle, jeżeli chodzi o postać intelektualne i rzemieślnictwo, to by się przydał człowiek nam. Konsumujesz prosty posiłek, Frost, Nightmare Dip. Dobra. Sally, czy ciebie możemy... Nie, nie możesz niestety. Mimo szczerych chęci nie można ciebie tak ogarnąć. Dobra, ty już ogarnąłeś, co miałeś ogarnąć, nie? Bellerose próbowała namówić Baj do jej ideologii. Aha, okej. No dobrze, no dobrze. Postać, potrzeby zdrowie. Jest okej, jest okej. Raczej nic mu nie będzie. Zatrucie toksynami to i tak chwila, moment i będzie dobrze. Najgorzej z tym Strusaltem jest. Chciałbym, żeby ktoś mu pomógł. Lecz Strusalt. Inspiracja oswajaniem. Mo. Pięknie. No bardzo nie przemyślałem tej walki, nie? Sally, jak ty możesz, to lecz. Ty już i tak możesz chodzić. A, właśnie, ziomków jako doładuj. Ustaw. Co jest? Co się stało? Gdzie jest Strusalt? Gdzie on polazł? A, pożarcie. Dobra. Reequipping sztucer. Pięknie. Może już chodzić. Bardzo fajnie. Podnosimy się po tym wszystkim. To trzeba będzie jak najszybciej też ogarnąć. Bye. Możesz się ruszać, robić co chcesz. Choroba, zakażenie. Jono.
Na wtłowiu ma zakażenie. Trudno. Będzie dobrze chyba. Dobra, Kruszast to zrobisz. Lecz Jono. Z nadzieją, że nic mu nie będzie. Ekstremalne ryzyko załamania Fa. Dlaczego Fa ma znowu ekstremalne ryzyko załamania? Kontakt z naturą, jedzenie, lojalizm 65%. Okej, masz bardzo dużo minusów. Jakość 25%. Ale Kruszas dzięki temu dostaje. Oczywiście, tak jak prosił. Expa, jeżeli chodzi o medyczne. Dobra, chyba jest nieźle. Niegodna sypialnia. Aha, okej. Tu nie może to być. No dobra. To przestawimy to gdzie indziej, jak tak kiedyś, myślę. <laughs> Nie wiem kiedy. No dobra, ale to zostawimy sobie na kolejny odcinek. Ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Widzimy się w przyszłości. Także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa.